O kurwa, ale masz marynarę! Kurwa, się pozmieniało!
Ula la lea. Dzień dobry.
O kurwa!
Pani funkcjonariuszka.
Kto to jest? Przecież maleńka.
To jest moja dziewczyna.
Co?
Ta, nie
No siema mordy, co tam u was?
Co jest kurwa? Ja pierdolę!
Ja pierdolę.
Niezła cisza księdzu! Gdzie się poznaliście? Kurwa!
Nastąpił wielki projekt My Stories RP. Dla graczy z wysokim poziomem roleplay. Autorskie jak i zaawansowane skrypty. Posiadający wysoki poziom community. Administrację zaawansowaną jak i aktywną dzień i noc, sprawiedliwą jak i wyrozumiałą. Optymalizację serwera na poziomie legendarnym jak i wysokim. Otwarte frakcje. Chcesz otworzyć organizację jak i firmę? Wykaż się. Pamiętaj, to od ciebie zależy, jaką wyrobisz historię. Sprawdź sam i się przekonaj. Zapraszam, My Stories RP. Link do Discorda znajdziesz w opisie. Pamiętaj, czekamy na ciebie.
Lubimy Kepsa?
On przeżyje, dobra, mu nic nie będzie.
Hejka. Cześć, jestem Angelika. No hej, przystojniaku. Abym chciała z tobą zatańczyć tango. Bym chciała.
No dzień dobry.
No hej, maleńka. Ale ze słodziutka.
Co tam u ciebie?
Jakie masz paznokietki zrobione dzisiaj?
A ty psiki, 3 centymetry.
O, ładne te psiki. Ja byłam dzisiaj na hybrydzie, zrobiłam sobie diamenciki.
O kurde.
Różowiutkie mam ładne takie. Semilakiem mi pofarbowała na końcu.
O kurde, widzę, że nowe rzęsy masz. Robiłaś?
Mam robiła. To jest ta metoda 3D. Ach, stary mi dał, to zrobiłam.
O,
O, jebie go na kasę, to se zrobiłam.
Rozumiem.
A ty co tam? Widzę, że jakieś okularki ładne masz.
Kumpel twój przyszedł.
O, cześć! Cześć, małpka. Chodź, idziemy do domku.
Na twoim poziomie inteligencji chyba.
O, ja jestem Huanita, wypraszam sobie. Och, jaką ja mam dupkę dostałam. Na Kasprowy Wierch ostatnio wchodziłam.
Co ty pierdolisz w ogóle?
Cześć, maleńki. Chcesz mi pokazać swoje cojones? Mogę być twoją mamacitą.
On chce zostać. Ten tu.
Zobacz.
Wypierdalaj.
To wszystko może być twoje za jedyne jakieś dotacje miesięczne.
Pancerne ma.
A, jeszcze szyby pancerne. O, ale z drugiej strony drzwi działają, widzę.
A, no to zapraszam z drugiej strony. Jebany debil mnie zdradził, kurwa.
To pan wyjdzie, pan wyjdzie.
Jebany debil.
Pan wyjdzie.
Proszę pana. Proszę pana.
No pan wyjdzie, no.
Ja się boję.
Ja spróbuję odpalić. Pan się nie boi.
No bo samochód mnie pogryzie, kurwa. Szczeka bez odpalenia.
Ale my pana...
Pany coś wyrcznie wyrczy. Co się dzieje, chłopaki? Ja się na mechanice nie znam, ale jakiś wyrczy, kurwa.
Dobra, podpięte.
Jak wyrczy, to znaczy, że obrażony.
Kurwa mać, okres ma chyba. Jebany szmelc, panowie, no kurwa. Co się dzieje? Jezus. Kurwa! Dzikus jebany. Że kurwa z tym. Pogryzie mnie.
Może zezłomować.
Nie, no wyjdzie,
Właśnie chyba trzeba, jedyna opcja chyba złom jest, kurwa, bo to dzikus jakiś. Jezu! Panowie! Trzeba zezłomować, bo to straszy! Duchy są w środku.
I dążyliśmy do jednego.
Panowie, pozwólcie, bo to mnie chuj szczeli z takim autem.
Ja pierdziel. Spójrz na moją twarz.
No.
Od 3 lat się tak nie zarumieniłem. A to wszystko przez stres i nerwy, jakie mi zafundowałeś. Po pierwsze, pod komendą policji próbowaliście nam ukraść auto.
Ale to...
Jeden od was dostał za to w pysk.
No.
30 sekund później auto zostało skradzione. I to przez ciebie.
No i mnie goni 20 chłopa, co chciałem zrobić?
Jak kiedyś mój Piotr się zesrał w łóżko i powiedział mu, że zesrał się, bo się bał. To i tak w łeb dostał.
No.
Zrobimy tak.
No.
Chłopacy?
No.
Wokół tego budynku każdy z was się rozstawia, na każdym rogu. Dziadek będzie musiał przebiec sprintem 2 okrążenia za karę.
Ale ja mam chore stawy!
Dasz radę, dziadek, dasz radę!
Dałeś radę spierdalać?
Każdy na rogu!
Ja pierdolę.
Chłopacy wokół tego, wokół budynku.
Ja go tu wypuszczę.
Każdy, żeby nie mógł uciec.
To nie dało się od razu tak mówić?
Rozstawcie się, Sprintem będzie musiał biec.
Ja pobiegnę za nim, ty.
Da, ty łysy za nim! Stań tam na rogu, żeby tam jeszcze gdzieś nie wybiegł. Dawaj, dziadzia, dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj!
Kurwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, wsiadaj. Podrzucę cię.
Huanita jestem, dzień dobry.
Kim? Kto jesteś?
Huanita.
Chojnita?
Huanita.
Czy chujnita?
Huanita.
Kurwa, z chujnic.
Szukam sponsora.
Szukasz sponsora?
Tak.
A co jesteś w stanie zaoferować?
Dupę.
Czekaj, Postacha dzwoni, on lubi... A robisz masaż stopami?
W rękawicach od MMA.
A, dobra. Ty, Stachu, bo tu jest ten.
Huanita.
Chujnita i mówi, że robi masaż stopami. Dupeczkę dla ciebie, dawaj. Już wysyłam. Już napalony, Stachu.
Zajebiście.
Zakręć zanim tego
Pa, tu jest huanita.
Gdzie?
Stasiu, huanita mówi, że jej już na niczym nie zależy, bo kurwa wyjeżdża z miasta i chciałaby się z jakimś dżentelmenem pogrzmocić.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani foodjoba napierdala.
W rękawicach bokserskich maleńki.
No, ale coś było mówione o stópkach.
Stópki są pokazywane.
A koń walony stopami jądra masowane?
Walony jest koń.
O, petarda.
Łopatkami ostatnio się nauczyłam, bo byłam w klasztorze Shaolin.
Pokaż kurwa girę.
Nie, nie, bo mną zakręcisz.
Bo co?
Nie, bo mną zakręcisz, maleńki. Jestem niedostępny.
To mówiłaś, że koń jest bity stopami, a teraz co?
No nie wiem, musiałabym się zastanowić, ja taka łatwa nie jestem.
Czyli nie będzie footjoba i spustu na palce?
A na które?
Na kurwa zrobiony pedicure jebany French pierdolony.
Aha. A do barbera chodzisz?
No jak?
Okej.
Zakładam okulary, bo się wstydzę.
Nie wstydź się, maleńki.
Kurwa, mam taki olejek od barbera, wiesz, w takim, takie jakby, że się kropelkę nabiera, jak lekarstwo, bierze się na dłoń i się smaruje brudkę pierdoloną.
A zapach jakiś masz swój ulubiony?
Mam, Hugo Bossa.
Którego? Szarego?
Szary, no.
Bardzo dobrze, najlepszy zapach.
Dobrze, pisicela, ty kurwo jebana.
Pisicela, ty kurwo jebana, pompę oddawaj.
Policja żadnymi furami na mnie nie da rady.
Masz betę czy nie?
To jest jedna pierdolona amatorszczyzna.
Amatorszczyzna.
To statki porywają.
Siemanko.
Hej, co chcesz?
<laughs> Słuchaj, dobra, da się jakoś umówić dzisiaj?
Co? A w jakim celu? W jakim celu?
No wiesz w jakim. <laughs> Pogadać trochę.
No ja mam faceta, wiesz.
Elena, wiem, że źle zaczęliśmy naszą znajomość, ale fajnie byłoby w ogóle razem coś pomajstrować, nie?
Zobaczymy.
Dobra, dobra, ej, słuchaj mnie, bo idę do pierdla na pewien długi okres.
Ta, na ile?
Żebyś wiedziała, że cię kocham, rozumiesz, Elena? Kocham cię. Okej? Powiedz, że mnie też kochasz.
Tak.
Powiedz, mnie.
Nie.
Nie, Elena, to za dziwka, powiedziała, że mnie nie kocha.
Ty, panie!
Dobra, dałem wam.
Kurwa.
Pan ten cały zderzak to ma pan szpachlę, kurwa, to nie jest metal jaki, co to jest? Ja pierdolę. No zobacz pan, jak to przecież nie metal. Co to jest jakiś, to szpachla jest, posłuchaj pan. Słucha pan?
Ty, a jeszcze tego, tektura tam.
Słucha pan? Szpachla, kurwa.
O kurwa.
Ja pierdyle, a pamiętam jak piłem bimber z szefem taksówkarzy i mówi: takie zajebiste auta kupiłem, nowa flota, nowość na rynku, z salonu, <laughs> kurwa, z salonu. Tak, jak poprzedni właściciel nie miał garażu, to w salonie parkował.
Weź kapela to kurwa zostaw. Odsuń się, kurwa mać. Odsuń się, rozpierdol to w pizdu, kurwa, gówno zajebane. Chujstwo. Zobaczysz teraz, kurwa, takie twarde, kurwa. Wypierdoliłem 10 magazynków, to i się, kurwa, dopiero zaczęło palić, gówno zajebane. Tfu, kurwa. Weź to zostaw, kurwa, tak jak ktoś to ukradnie, to i tak nie przejedzie więcej niż 20 metrów.
Jestem niewinny.
Tu wszyscy są niewinni, kurwa.
Za niewinność, ty i mi mafia, nie?
Zobaczymy pod celą, ślicznotko.
Kim ty jesteś, ty gadasz, ty.
No, takich lubię najbardziej, to się szarpią. Stawiaj opór, stawiaj opór, dopadnę cię.
Siedzisz pierwszy raz, to ty gadasz, ty. Spotkamy się pod prysznicem.
O, coś mi tutaj źle pachnie, gościu, wiesz co?
Chyba jakiś men momencie gramy.
Czuję w tym głosie takie drgania. Jak moje jaja będą drgały na twojej mordzie.
To jadę, będzie bezpiecznie tam.
Ja. Ała. Ała.
Umiesz tak, kurwa, umiesz?
Ała.
Umiesz tak, kurwa.
Płynęły policjanta matka to cwel.
Oh yeah. Cwel!
Czarny, czarny chleb
i czarna kawa, opętani samotnością.
Myślą swą szukają szczęścia,
które zwie się wolnością. Czarna kawa.
Opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwą się wolnością.
Czarny, czarny pies i jego pała nadupcają wzajemnością. Jebać psy policyjne, niech się dławią kurwa ością. Czarny, czarny pies i jego pała nadupcają dobrego chłopaka. Pies to stara kurwa dziwka jebana, się koledze tu ptaka.
Piękna melodia.